Cukierku, ty łobuzie. Streszczenie. Cukierek jest jednym z czterech kotów urodzonych przez kotkę Landrynkę, a właścicielem Landrynki była pani Lusia. Gdy Cukierek miał osiem tygodni, w domu pojawili się jacyś obcy ludzie. Są to rodzice z swoim synkiem Marcelem. Chłopiec zwrócił uwagę na najbardziej psotnego z kociąt, Cukierka. I to właśnie Cukierka Marcelek postanowił zabrać do domu. Chociaż pani Lusia dziwiła się, że chłopiec wybrał właśnie największego łobuziaka wśród kociąt. Landrynka wytłumaczyła synowi, że muszą się pożegnać i że od teraz będzie mieszkał z nową rodziną. Tata Marcela tłumaczył domownikom, że mały kot na razie musi pozostać w domu, ponieważ gdyby wyszedł na zewnątrz, mógłby się po prostu zgubić. Dlatego Cukierek musi obserwować to, co się dzieje na zewnątrz z parapetu. Ale ten bardzo ciekawy świat, jaki widzi z parapetu, powoduje, że cały czas chce się wydostać i samodzielnie poznawać ten cudowny, nieznany mu świat. W końcu mu się udaje. Tata, który wraca z zakupami, jest zbyt nieuważny i kociak przebiega pomiędzy jego nogami. Umyka też próbującemu go złapać Marcelowi i rusza poznawać świat. Chodzi po ogrodzeniu, denerwując tym psy sąsiada. Próbuje polować na wróble, pije wodę z kałuży, bawi się, z, bawi się reklamówką, ale zaczyna padać. Cukierek jest też już głodny i postanawia wrócić do domu. Tam wita go Marcel z mamą, którzy byli zrozpaczeni, że kotek już nie wróci. Dają mu też wspaniałą kolację. A po jakimś czasie z poszukiwań wraca zmęczony tata, który też się cieszy, że kotek się odnalazł. Dużym problemem staje się złapanie Cukierka, żeby zabrać go do weterynarza. W końcu Cukierek chroni się pod komodę, ale zostaje przegoniony kijem od miotły i zabrany do lecznicy. Ale tam też sprawia ogromne problemy. Ucieka, zostaje złapany, drapie tatę, a weterynarza gryzie w przedramię, ale udaje się go zaszczepić, odpchlić i przyciąć mu pazurki. Jakiegoś dnia Marcel nie może rozwiązać zadania domowego, musi napisać wiersz, ale nie wie o czym. Nie ma pomysłu, czego mógłby ten wiersz dotyczyć. Tata mu podpowiada, żeby napisał wiersz o psotnym kocie. Za taki wiersz Marcel dostaje szóstkę i ma go recytować na konkursie. W soboty i niedzielę Marcel chodzi na treningi hokeja. I gdy tata pakuje mu sprzęt, nie zasuwa do końca torby. Cukierek oczywiście do niej wchodzi, a w samochodzie, choć głośno miauczy i chce się wydostać z torby, to radio skutecznie go zagłusza. Dopiero w szatni udaje mu się wyjść i wzbudza swoją obecnością olbrzymią ciekawość wszystkich dzieci. Trening Cukierek ogląda z trybun, trzymany przez tatę Marcela. Któregoś dnia tata niechcący wchodzi na ogon cukierkowi i ten ucieka pod komodę. Zmartwiony tata nie może go zachęcić do wyjścia. Dopiero mama, która przynosi pychno, pysz, pachnącą rybę, przepraszam, powoduje, że cukierek wychodzi. Rodzice zastanawiają się, czy nie zawieźć kota do weterynarza, żeby sprawdził, czy z ogonem wszystko jest ok. Ale mama decyduje, że nie trzeba denerwować niepotrzebnie cukierka, skoro nie widać po nim, żeby coś mu się stało. Mama kupuje po okazyjnej cenie sweterek z angory i bardzo cieszy się z tego zakupy, ale zostawia go w sypialni na szafce, gdzie znajduje go cukierek. Cukierek bawi się sweterkiem, aż robią się w nim dziury. Gdy mama znajduje swój nowy zakup w legowisku kota, na początku bardzo mocno się gniewa, ale szybko się uspokaja i dzięki temu, że udaje jej się zaszyć dziury tak, że prawie ich nie widać, prawie nie ma po nich śladu, humor jej powraca. W Wigilię, kiedy mama smaży w kuchni karpie, tata z Marcelem przynoszą choinkę i ją ubierają. Cukierkowi na początku podoba się papierowy łańcuch, którym się bawi. A kiedy na szczycie drzewka założono złotą gwiazdę, kot postanawia wskoczyć i złapać tą gwiazdę. Niestety w wyniku jego zabawy tata i Marcel muszą pójść po nową choinkę i po nowe bombki. W urodziny Marcela przychodzą do niego koledzy i koleżanki. Wszyscy zachwycają się cukierkiem, wszyscy chcą się z nim bawić, ale kotek ucieka pod szafę. Po jakimś czasie zainteresowały go opakowania po prezentach i wstążki. Dzięki temu dzieci go łapią, dziewczynki wiążą mu na szyi kokardę, a ogon przystrajają spinkami. Cukierka zamykają też w zabawce ciężarówce wywrotce. W końcu udaje mu się uciec. Gdy goście wychodzą, Marcel pyta mamę, czy może co tydzień zapraszać gości. Ale mama boi się, że cukierek nie będzie z tego zadowolony, ponieważ cukierek po zabawie z dziećmi nie ma sił nawet się ruszać ani miauczyć. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inny materiał, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.